Było fajnie, trochę było wycisk, ale najtrudniejsze ćwiczenie było chyba ten mecz na końcu, to się trochę zmęczyłam.
Dla mnie najtrudniejszy też był ten mecz, ale i też był jednocześnie najfajniejszy. No i było bardzo fajnie.
Ja naprawdę jestem bardzo zadowolony z takich, z takich imprez, bo kocham koszykówkę i bardzo jestem, bardzo mnie miło, kiedy widzę, że właśnie takie młode dziewczyny, chłopaki chodzą, bawią się z piłką i to chyba jest takie bardzo, bardzo fajne poczucie, że mam nadzieję, że z tego spotkania komuś tam zostaje ta koszykówka na całe życie w sercu.